Cześć wszystkim, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was haul perfumowy z Zary i są to perfumy, które kupiłam na Black Friday i czekałam, aż będą jakieś właśnie na promocji i były dość korzystne ceny, także mam Wam do pokazania chyba coś koło trzynastu nowych perfum i ten filmik będzie podobny do poprzedniego, gdzie e, otwierałam te zapachy i testowałam je na żywo, także powiem Wam moje pierwsze wrażenia e, co do tych perfum. Nie przedłużając, zaczynajmy. Nie zapomnijcie również zostawić łapek w górę, komentarza i subskrypcji, będzie mi bardzo miło. I pierwszymi perfumami będzie to taki zestaw Zara Chapter one Travel Set i mamy tutaj Golden Decade, Sublime Epoque, Rose Gourmand i Red Temptation i one są w pojemnościach trzydzieści mililitrów. Weźmy sobie na pierwszy ogień Sublime Epoque i wiem, że jest to inspiracja perfumami Giorgioarmani My Way, także zobaczymy, czy podobnie pachną. Na pewno będą to perfumy takie e, cytrusowo-kwiatowe. Zresztą powinniście je kojarzyć, są one bardzo popularne i zobaczymy, czy te pachną podobnie. Są na pewno bardzo ładne. Od razu jak je powąchałam, czuję takie właśnie em, lekkie orzeźwienie, taką owocowość, soczystość, trochę jak taki cukierek pachną. Czuć tutaj właśnie białe kwiaty i cytrusy. Myślę, że są one podobne do My Way, natomiast nie powiem Wam w jakim stopniu, ponieważ My Way nie, nie posiadam. I są one trochę podobne też do Givenchy L'Interdit, L'Interdit, których też nie posiadam, natomiast myślę, że właśnie te sobie zostawię jako takie połączenie tych perfum. Pachną bardzo dobrze po prostu. Uważam, że czasami nie warto przepłacać za perfumy designerskie, które na przykład na rynku są już długo i mamy takie świetne zamienniki, jakie na przykład robi czasami Zara. Jeśli ja mam kupować perfumy designerskie, to takie, których zazwyczaj nie ma zamienników, albo tak bardzo je kocham, że chcę mieć po prostu oryginał lub mają takie piękne opakowanie. Natomiast ogólnie moja kolekcja cała składa się w większości z zapachów celebryckich, z zapachów jakichś tańszych. Jest tam parę designerskich perfum i za niedługo też nagram właśnie filmik z moją całą kolekcją perfum, także zobaczycie, co tam, co tam jest mniej więcej.
A jeśli chodzi o Sublime Epoque, to na pewno bardzo ładne kobiece perfumy e, i zaraz Wam przeczytam, jakie mają nuty zapachowe. Więc tak, mamy tutaj w nutach głowy bergamotkę, w nutach serca tuberozę, kwiat pomarańczy, jaśmin. Ja uwielbiam kwiat pomarańczy i czasami tuberozę, także są to jedne z moich ulubionych nut zapachowych. W nutach bazy mamy wanilię i cedr. Natomiast tej wanilii tutaj za bardzo nie czuć, nie są to zdecydowanie waniliowe perfumy. Myślę, że ta wanilia po prostu gdzieś tam jest w tle, dodając lekko po prostu słodyczy tym perfumom. Następnie mamy Golden Decade. Jest to ta klasyczna, podstawowa wersja. Są one bardzo porównywane do Libre Intense, Y S L i myślę, że takie będą. Wiele osób o nich mówi. Ja w poprzednim haulu z Zary wąchałam Golden Decade Winter, natomiast teraz powąchamy sobie tą klasyczną wersję. Myślę, że one będą pachnieć dość podobnie. I słuchajcie, co ja tutaj mogę powiedzieć? Pachną po prostu jak Libre. Są waniliowo, słodko-lawendowe, z nutką cytrusów i szczerze mówiąc, ja nie widzę konieczności zatrzymywania sobie klasycznej wersji Golden Decade i tej wersji Winter. Myślę, że zostawię sobie tylko tą wersję podstawową, a tamtej się po prostu pozbędę. Są to po prostu ładne, klasyczne, kobiece perfumy. Jeśli chodzi o nuty zapachowe, to tutaj w nutach głowy mamy mandarynkę, w nutach serca kwiat pomarańczy, jaśmin, lawendę i w nutach bazy wanilię. Także jestem jak najbardziej na tak i mm, polecam. Następne, słuchajcie, będą Zara Rose Gourmand. Ja ten zapach już bardzo dobrze znam, em, ponieważ ja już go posiadam. Posiadam już e, trzecią właśnie buteleczkę. To jest moja trzecia buteleczka. Pierwsza mi się potukła, e, byłam jakoś w połowie jej zużycia. Kupiłam kolejną i też jestem już jakoś w połowie, dlatego myślę, że trzecia też za niedługo zostanie przeze mnie e, otwarta i używana. Jest to zapach, który ja bardzo lubię. Jest to zapach e, ciepły, waniliowo-różany. Jest on bardzo uwodzicielski, taki tajemniczy, mocny, taki z przytupem. Uważam, że nie jest to zapach na co dzień. E, nie każdy, myślę, czułby się dobrze w takim mocnym zapachu. Jest on według mnie fajny na takie wieczorowe wyjścia lub na jakieś specjalne okazje. Jest to zapach porównywany do Montale Intense Cafe oraz Mancera Roses Vanille. Już Wam czytam nuty zapachowe. W nutach głowy mamy różę, w nutach serca mamy bursztyn i w nutach bazy mamy wanilię. Um, co tu dużo mówić, jeśli lubicie mocniejsze zapachy z pazurem, jeśli lubicie wanilię oraz różę, natomiast nie jest to taka róża, wiecie, mm, Subtelna, to jest róża z pazurem. To bardzo Wam polecam te perfumy. I ostatni zapach z tego setu, czyli czwarty, jest to Zara Red Temptation. Jest to e, znany odpowiednik Baccarat Rouge e, pięćset czterdzieści. I ja ten zapach już wąchałam w poprzednim haulu z Zary. Natomiast był w tym secie, mi to nie przeszkadza, ja z łatwością go sprzedam. E, nie mam problemu z tym, żeby sprzedawać jakieś perfumy e, czy kupować coś w ciemno. E, ja na przykład właśnie mm, bardzo lubię kupować perfumy w ciemno, ponieważ jest taka ekscytacja i nie wiadomo, co przyjdzie właśnie w tej paczce. No ale wracając do tematu, to jeśli chodzi o Red Temptation, to jest zapach, który jest ciężki. Jeśli chodzi o nuty zapachowe, to w nutach głowy mamy szafran, gorzką pomarańczę, kolendrę, w nutach serca pralinę, jaśmin i w nutach bazy bursztyn, mech, piżmo. Wiele osób porównuje ten zapach do e, jakichś szpitalnych bandaży, coś takiego. I ja niestety w tym zapachu również to czuję. Jest to zapach dla mnie po prostu mało przyjemny. Jeśli chodzi ogólnie o Baccarat Rouge i podobne zapachy, to ja lubię te perfumy um, mniej więcej, ale nie kocham ich tak jak niektórzy. Uważam, że lepszym zamiennikiem Baccarat Rouge, takim przyjemniejszym w odbiorze, przynajmniej według mnie, to jest zamiennik z Dossier, Amber Saffron. I tamtego faktycznie czasami używam, natomiast ten z Zary średnio mi się właśnie podoba przez tą nutę właśnie tych bandaży, także ja się tego zapachu będę pozbywać, ponieważ wiem, że po prostu dla mnie jest on zbyt dziwny, zbyt ciężki i po prostu nie będę go używać. Natomiast jeśli jesteście ciekawi um, zapachów Baccarat Rouge podobnych, no to oczywiście możecie spróbować i powąchać sobie te perfumy. One są cały czas w Zarze, także, e, także tak. Następnie mam Wam do pokazania trzy takie zapachy z serii Oud. Mamy tutaj Hipster Oud, Bohemian Oud i Perpetual Oud, także zacznijmy może od tego Hipster Oud. Ja już go w sumie jakiś czas temu chciałam kupić, także bardzo się cieszę, że był on na promocji. Jest to zapach, w którym czuć na początku różę z udem. Jest to zapach raczej z tych takich poważniejszych, cięższych, wieczorowych. Jeśli chodzi o nuty zapachowe, to mamy tutaj czerwoną różę, bursztyn, czarną porzeczkę, szafran, piżmo, agar ud, różowy pieprz, kwiat pomarańczy, konwalię. Jest to taki zapach, nad którym ja się muszę zastanowić, czy zostawiać go w swojej kolekcji, czy będę go w ogóle używać, ponieważ ud jest jak dla mnie dość ciężkim składnikiem, na pewno nie na co dzień. Natomiast są to dość eleganckie perfumy.
Także jeśli lubicie takie klimaty, to możecie się zapoznać z Hipster Oud. Następnym zapachem będzie Perpetual Oud. I słuchajcie, tutaj pierwsze co czuć według mnie to jest róża taka zerwana prosto z krzaka, taka nawet troszeczkę zielona i też jakiś właśnie ud. Jest to zapach, który jak dla mnie pachnie troszeczkę vintage, troszeczkę staromodnie. Zobaczmy, jakie są nuty zapachowe. Mamy tutaj czerwoną różę, agar ud, szafran, bursztyn, paczulę, skórę, wetywerię, pieprz, piżmo, gruszkę. Ja myślę, że właśnie czuć tą różę z udem, z paczulą, z, takim, z takimi właśnie trochę przyprawami. I też nie jest to zapach według mnie łatwy i, i bezpieczny do, do kupienia w ciemno. Natomiast jeśli lubicie róże, to on powinien Wam się spodobać. I znowu ciężko mi go ocenić. Um, powiedziałabym, że jest to dla mnie takie pięć, sześć na dziesięć, coś takiego. Po prostu mi personalnie on się kojarzy dość staromodnie. Nie wiem, czy chciałabym tak do końca pachnieć, ponieważ jestem młoda. Także muszę się zastanowić nad tym, czy będę go zostawiać. Jeśli chodzi o ten zapach, to tutaj dopowiem, że jest on porównywany do Oud Satin Mood od Maison Francis Kurkdjian. Także mamy kolejną inspirację drogimi, dużo droższymi perfumami. Kolejny zapach to będzie Bohemian Oud i jeśli chodzi o nuty zapachowe, mamy tutaj kadzidło, ziarno kakaowca, wanilię, czarny pieprz, agar oud, skórę i kocankę. I ten zapach jest porównywany do By the Fireplace Maison Martin Margiela. I zobaczmy sobie, jak on pachnie. I słuchajcie, tutaj na początku bardzo czuć ten czarny pieprz. Dosłownie jakby ktoś kręcił pieprz w młynku. Pamiętam z dzieciństwa właśnie. I szczerze mówiąc, ja chyba nie dam rady takiego zapachu nosić. Za bardzo by mnie pewnie świdrował w nosie, także jest to ciężki zapach. Ogólnie ta seria z tym udem jest no dość specyficzna, e, także nie będzie ona dla każdego. Są to zapachy takie cięższe, mroczne i ten również taki jest. Powoli on się wysładza i zaczynam czuć tutaj może takie kadzidło z tym ziarnem wanilii i ziarnem kakaowca, przepraszam, i z wanilią. Myślę, że jest on ciekawy, natomiast chyba nie do końca dla mnie po prostu. Napiszcie w komentarzu, czy macie któryś z tych zapachów z tej serii Oud, bo jestem bardzo ciekawa, czy je lubicie, czy nie są dla Was za ciężkie. Także to był Bohemian Oud. Przejdźmy dalej.
I następnie mam Wam do pokazania e, trzy takie dwupaki perfum i wszystkie one są z tej podstawowej kolekcji. Mamy tutaj Femme, Nuit, e, Orchid, Wonderrose, Red Vanilla i Black Amber. Także zacznijmy sobie od Femme i Nuit. Tak on wygląda. Nie wiem czemu, ale ja tutaj wyczuwam trochę marcepan i trochę taką nutę męskich perfum. Może trochę alkohol. Dajmy im trochę jeszcze wywietrzeć. Ja bym powiedziała, że te perfumy mogą być nawet uniseksowe. Jeśli chodzi o nuty zapachowe, to w nutach głowy mamy brzoskwinię, bergamotkę, w nutach serca irys, konwalię, w nutach bazy wanilię, bursztyn, piżmo, nuty drzewne. E, I teraz właśnie jak przeczytałam to, tą konwalię gdzieś tam też w tle czuć. Nie wiem czemu, ale te perfumy mi się kojarzą troszeczkę jak takie chusteczki nawilżone dla niemowląt, e, z takim trochę vibe'em męskich perfum, gdzieś tam z nutą słodyczy. Jest w nich też trochę elegancji. Ja oczywiście mówię żartobliwie takie porównania, ale po prostu mówię takie moje pierwsze skojarzenia. Szczerze mówiąc, tak średnio mi się one podobają. Ja bym im dała jakieś cztery na dziesięć. I z tego, co widzę na Fragrantice, one są porównywane do Coty Exclamation. Także jeśli chodzi o Nuit, to jak na razie jestem na nie. Następnie mamy zapach Femme. Ten zapach ogólnie słabo dość czuć. Jest taki dość kobiecy, lekko słodki, ale szczerze nie porywa mnie też. Jeśli chodzi o nuty zapachowe, to mamy tutaj piwonię, bergamotkę, w nutach serca fasolę tonkę, drzewo sandałowe, w nutach bazy wanilię, piżmo, paczulę. Ja tutaj czuję właśnie troszeczkę tego wszystkiego. To drzewo sandałowe mm, sprawia, że ten zapach jest taki nie za słodki. Na Fragrantice ten zapach porównywany jest do e, Satin od Lalique oraz Kenzo Amour Kenzo. Może jest lekko nawet pikantny. Jeśli chodzi o zapach Femme, to też bym mu dała takie cztery na dziesięć. Em, także taka jest moja opinia, taki jest mój werdykt, jeśli chodzi o ten zapach. I kolejnym zapachem będzie Wonderrose. Tutaj, słuchajcie, od razu poczułam żelki Haribo lub jakieś po prostu owocowe żelki. Może gdzieś tam ta róża w tle sobie jest taka świeża, ale głównie tutaj czuć jakieś owoce, także zobaczmy, co jest w nutach zapachowych. Więc tak, w nutach głowy mamy gruszkę, w nutach serca czerwone owoce, w nutach bazy wanilię.
E, I ten zapach jak najbardziej pachnie właśnie takimi owocami, takimi soczystymi. E, jeśli chodzi o to, do czego on jest porównywany, to jest porównywany do takich różowych perfum od Lacoste. Jest to Eau de Lacoste L dwanaście kropka dwanaście Pour Elle Sparkling Lacoste. Jest to zapach na pewno radośniejszy od poprzednich. Jest to zapach soczysty, owocowy, trochę pachnie też jak taki owocowy szampon do włosów. Właśnie ostatnio oglądałam taką jedną zagraniczną youtuberkę i ona właśnie nagrała filmik o perfumach, które pachną jak szampon do włosów. I ja trochę lubię takie zapachy, natomiast no on jest, on jest dość przyjemny, natomiast jest bardzo owocowy, także trzeba lubić owoce i taką soczystość. Także to był zapach Wonderrose. I kolejny zapach to będzie Zara Orchid. Ten zapach jest taki dość e, zwiewny, lekki i kobiecy. Czuć tutaj właśnie trochę cytrusy. Jakiś owoc może też tu czuć, natomiast to nie jest tak nachalnie owocowy jak poprzedni zapach. Uważam, że jest to zapach taki bardziej uniwersalny, dobry na co dzień, dobry na każdą porę roku. Też pachnie trochę jak taki szampon do włosów, ale nie już tak intensywnie, tylko jest taki zrównoważony i subtelny. Ma w sobie też taką pozytywną energię, że tak to ujmę. Jeśli chodzi o nuty zapachowe, mamy tutaj w nutach głowy bergamotkę, w nutach serca orchideę i w nutach bazy wanilię. Natomiast tej wanilii tutaj nie czuć. To nie są zdecydowanie perfumy waniliowe, tylko takie cytrusowo zwykłe. I ten zapach na Fragrantice porównywany jest do Bombshell od Victoria's Secret lub do y, Incanto Shine od y, Salvatore Ferragamo. Y, ja Incanto Shine posiadam i one pachną troszeczkę podobnie. Natomiast Incanto Shine jest taki bardziej morski, trochę jak Victoria's Secret Aqua Kiss, jeśli chodzi właśnie o porównanie na przykład do mgiełki. Zapachu Bombshell nigdy nie miałam okazji powąchać niestety, także tutaj się nie odniosę. Natomiast jest to całkiem przyjemny zapach. Czy jest on czymś szczególnym? Nie, ale jest całkiem przyjemny. Także to było Zara Orchid. I kolejny zapach, już przedostatni, to będzie Zara Red Vanilla. Tutaj pierwsze, co poczułam, to jest taka soczysta czarna porzeczka. Ogólnie jakieś takie owoce. I te perfumy pachną trochę jak e, jakiś likier albo jakaś nalewka. Jeśli chodzi o nuty zapachowe, To tutaj mamy właśnie czarną porzeczkę, wanilię, pralinę, paczulę, gruszkę, fasolę, tonkę i irys. I czy te nuty zapachowe coś Wam już mówią? Ten zapach jest podobno inspiracją La Vie est Belle od Lancome. Natomiast ja La Vie est Belle kojarzę, że one były bardziej waniliowe i jeszcze bardziej pudrowe. Ta wersja z Zary jest bardziej owocowa, bardzo skupia się na tej czarnej porzeczce według mnie. Możliwe, że po jakimś czasie, kiedy one posiedzą na skórze, możliwe, żeby się stały bardziej podobne, bardziej takie pudrowe lub słodkie. Natomiast wiadomo, w tym filmiku oceniam tylko pierwsze wrażenie. Nie są one złe, myślę, że warto byłoby dać im szansę i dłużej je ponosić. Dlatego najprawdopodobniej też tak uczynię. Jeśli je macie, powiedzcie, czy przypominają Wam one La Vie est Belle, czy raczej średnio. Są po prostu w porządku. Także to była Zara Red Vanilla. I ostatnie już perfumy w tym haulu zakupowym to będzie Zara Black Amber. Te perfumy pachną trochę syntetycznie w sumie. I są dość ciężkie do określenia, do zdefiniowania. Jest tu może trochę owoców. Może trochę pachną jak szampon. Pachną trochę elegancko. Przejdźmy lepiej do nut zapachowych, e, ponieważ ciężko mi tutaj wyszczególnić, co dokładnie czuć w tym zapachu. W nutach głowy mamy mandarynkę, w nutach serca marakuję i gardenię tahitańską i w nutach bazy mamy piżmo i wanilię. Oraz ten zapach jest porównywany do e, Dolce and Gabbana The One. E, I szczerze, ja nie mam porównania akurat The One, nigdy mnie jakoś e, szczególnie nie interesowały. Te perfumy są po prostu nijakie, dziwne. Nie wiem, słuchajcie, naprawdę nie wiem, jak je mam określić. Według mnie pachną znowu trochę uniseksowo. Mają w sobie trochę taki tajemniczy wydźwięk, tak jakby były bardziej właśnie na jakieś poważniejsze okazje albo na wieczory. Ciężkie są do opisania, jakoś niezbyt mi się podobają, szczerze mówiąc. I w sumie nie wiem, co jeszcze mogłabym powiedzieć na ich temat. Są trochę jak taka zagadka. Jeśli chodzi o ten zapach, to myślę, że jest on gdzieś na dole, jeśli chodzi o ranking perfum z tego odcinka, bo jest po prostu taki nijaki, ciężki do zdefiniowania, niczym w sumie się nie wyróżnia, um, więc to jest jedyne, co mogę o nim powiedzieć na ten moment. Także To były perfumy Zara Black Amber. Także dobrnęliśmy do końca, powąchałam wszystkie te perfumy i przyszedł czas na podsumowanie, czyli co ogólnie myślę o tym haulu. Jak dla mnie każdy haul jest dobry, ponieważ kupiło się nowe perfumy. Myślę, że przynajmniej połowę z nich się pozbędę, bo jakoś nie skradły one mojego serca. Także myślę, że za niedługo nagram dekluter perfumowy, czy tam deklater. W każdym razie nagram filmik, gdzie pokazuję Wam perfumy, których pozbywam się z kolekcji, ponieważ e, mam taki zamiar, żeby troszeczkę zmniejszyć tą kolekcję, bo są perfumy, które leżą na półce i faktycznie ich nie używam. Także przemyślę sobie, co zostawić z tego haulu, a czego się pozbyć. Natomiast co mogę Wam e, na pewno polecić, to będą te perfumy z początku filmiku, czyli na pewno będzie to Zara Sublime Epoque, Rose Gourmand, Golden Decade. No może oprócz Red Temptation oczywiście, których e, nie lubię za bardzo. Także ta trójeczka Sublime Epoque, które są podobne do My Way, bardzo, bardzo przyjemne perfumy. E, Rose Gourmand są to perfumy słodkie, uwodzicielskie, tajemnicze, e, troszeczkę bardziej wymagające, dlatego musicie lubić takie cięższe zapachy, ale jak najbardziej są one warte swojej ceny i pachną drożej niż kosztują. I oczywiście Golden Decade, które pachną bardzo podobnie do Libre i pachną drogo, elegancko, pięknie, więc jak mogłabym ich nie polecić? Także na pewno tą trójkę polecam. Jeśli chodzi o perfumy z serii z udem, no to tutaj mam mieszane odczucia. Na pewno trzeba lubić ud, żeby polubić się z tą kolekcją. I szczerze mówiąc, nie wiem, czy to jest coś dla mnie. Zobaczę, ponoszę, pomyślę. Także ta trójeczka stoi pod znakiem zapytania. A jeśli chodzi o wszelkie perfumy z tej podstawowej kolekcji Zary, to tutaj szczerze mówiąc też mam mieszane uczucia. Polecam Wam po prostu iść do Zary, one zawsze są w Zarze i powąchać testery, poczytać nuty zapachowe. Mnie one jakoś nie porwały szczególnie. Znajdzie się tu kilka dobrych. Te jedne takie mi się podobały, które były takie dość, dość lekkie, kobiece i zwiewne. Tylko w zasadzie teraz już nie pamiętam, czy to były Femme, czy to były Wonderrose. Napiszę Wam najwyżej tutaj e, nazwę e, gdzieś do góry. Także to by było na tyle w tym filmiku. Jeśli dotrwaliście do końca, to napiszcie proszę komentarz. E, będzie mi bardzo miło. I do zobaczenia w kolejnych filmikach.